Amen. O gdybyś znała dar Boży, to motto naszych spotkań z Biblią, a w tym cyklu tematem tych spotkań i zaproszeniem do naszej osobistej modlitwy są spotkania Jezusa z kobietami opisane na kartach Ewangelii. Te wprowadzenia mają nam dopomóc, by stronica Biblii była spotkaniem osobistym, stała się modlitwą każdego z nas. Chcemy uczyć się od tych kobiet, jak wzrastać w wierze, jak odkrywać nasze powołanie, jak odkrywać nasze miejsce w Kościele. Dzisiaj proponuję fragment z Ewangelii Świętego Marka, rozdział 5, wersety 25-43. To historia kobiety, która cierpi na upływ krwi. Zobaczmy ten nasz tekst. A pewna kobieta od 12 lat cierpiała na upływ krwi. Wiele przecierpiała od różnych lekarzy i całe swe mienie wydała, a i nic jej nie pomogło, lecz miała się jeszcze gorzej. Słyszała ona o Jezusie, więc przyszła od tyłu, między tłumem i dotknęła się jego płaszcza. Mówiła bowiem, żebym się choć jego płaszcza dotknęła, a będę zdrowa. Zaraz też ustąpił jej krwotok i poczuła w ciele, że jest uzdrowiona z dolegliwości. A Jezus natychmiast uświadomił sobie, że moc wyszła od Niego. Obrócił się w tłumie i zapytał, kto się dotknął mojego płaszcza. Odpowiedzieli mu uczniowie: widzisz, że tłum zewsząd cię ściska, a ty pytasz, kto się mnie dotknął? On jednak rozglądał się, by ujrzeć tę, która to uczyniła. Wtedy kobieta przyszła zalękniona i drżąca, gdyż wiedziała, co się z nią stało. Upadła przed nim i wyznała mu całą prawdę. On zaś rzekł do niej: córko, twoja wiara cię ocaliła, idź w pokoju i bądź uzdrowiona od swej dolegliwości. Przyjrzyjmy się sytuacji tej kobiety. Ewangelia mówi, że jest cierpiąca, chora na upływ krwi, na krwotok. Według prawa Starego Testamentu, czytamy o tym w Księdze Kapłańskiej w 15 rozdziale, ta kobieta jest nieczysta.
Ona powinna być wyłączona z życia społecznego. Dopiero po ustaniu dolegliwości, po złożeniu stosownej ofiary, może powrócić do normalnego życia. Księga Kapłańska, 15 rozdział, można sobie doczytać. Nieczystość. Wszystko, co dotyczyło płodności, seksualności, było uważane przez ówczesnych ludzi za coś tajemniczego, za święte. A więc wszystkie jakieś sytuacje anomalii, choroby uważano za nieczyste. Słyszymy, że ta kobieta jest upokorzona przez swą dolegliwość. Jest wykluczona społecznie, jest wykluczona religijnie. To cierpienie fizyczne, cierpienie, które słyszymy także od strony lekarzy. No właśnie. Można znaleźć w literaturze taki przykład właśnie z czasów Pana Jezusa nagrobku, gdzie widnieje napis Turba se medicorum perisse, czyli zmarł z powodu wielu lekarzy. Czytamy to w historii naturalnej u Pliniusza Starszego. Można sobie przypomnieć też księgę Tobiasza, który poszedł do lekarzy. Oni smarują jego oczy maścią, by bielmo zeszło, ale im bardziej smarowali, tym wreszcie całkowicie oślepł. Cierpi wreszcie ta kobieta także finansowo, wydała całe swoje mienie i nic jej nie pomogło. Ta sytuacja jest zła, jest sytuacja pogarszająca się. Od 12 lat żyje ta kobieta w jakimś lęku, musi się ukrywać, jest jakby trędowata. Musi, bo jest nieczysta. I ta historia dramatyczna, beznadziejna, bez wyjścia, historia tak naprawdę umierania, jest historią, która otwiera tę kobietę na wiarę. Ona słyszała o Jezusie. Rodzi się w niej wiara, nadzieja. Jak mówi święty Paweł w liście do Rzymian, wiara rodzi się ze słuchania. Ta wiara jest nieustępliwa tej kobiety. Wiara ją ocala. I widzimy, jak ta kobieta działa. Działa w sposób ukryty. Idzie za Jezusem. Przybliża się do Niego. Dotyka się Jezusa. Dotyka się Jego płaszcza.
W Ewangelii Świętego Marka słyszymy wielokrotnie, że wielu chorych chciało się dotknąć Jezusa. Marek 3:10, Marek 6:56. Wiara tej kobiety, tak bardzo upokorzonej, wykluczonej. Wiara w Boga, że On może uzdrowić. Bez formalnego proszenia, bez błagania, bez nalegania. Wierzy, że tylko dotyk ją uzdrowi. I popatrzmy, jak wielka jest śmiałość tej wiary, odwaga tej kobiety, wręcz zuchwałość, bo ona łamie prawo. I słyszymy, że natychmiast dolegliwość ustaje. Zostaje uzdrowiona natychmiast. Czuje to w swoim ciele, całe ciało zostaje uzdrowione. Cała osoba zostaje uzdrowiona. I ten dotyk prowadzi do relacji z Jezusem. Jezus odczuwa ten dotyk kobiety. Kto się dotknął mojego płaszcza? Słyszymy, że moc wyszła. Z Jezusa emanuje moc. Popatrzmy, jak na tę sytuację patrzą uczniowie, mężczyźni. Oni tę sprawę rozwiązują oczywiście tylko zewnętrznie. Mówią o uwarunkowaniach, jest tłum, wszyscy się ciebie dotykają. Oni nie rozumieją wiary. Dla nich kwestia wiary jest bardzo trudna do uchwycenia. Oni patrzą tylko zewnętrznie. Kobieta podchodzi do Jezusa, dotyka się z wiarą. I następuje spotkanie. Jezus ją wypatruje. Bóg w swoim miłosierdziu wypatruje człowieka wiary, który pragnie doświadczyć mocy Boga. Pragnie doświadczyć życia. Ta kobieta umierała, a teraz żyje. I przepiękne jest to spotkanie. Kobieta podchodzi, jest zalękniona, drżąca. Dlaczego? Bo złamała prawo? Nie. Bo doświadczyła mocy Boga. Jakaś postawa wielkiej bojaźni. Upada przed Jezusem, wyznaje całą prawdę. Kobieta staje się przykładem wiary dla uczniów, dzisiaj dla nas. Zobaczmy, gdy weźmiemy fragmenty poprzedzające tę scenę, na przykład to, co jest w 4 rozdziale Ewangelii Świętego Marka. Po uciszeniu burzy na jeziorze Jezus mówi: wciąż jeszcze nie wierzycie? Jezus mówi do uczniów, że ich wiara jest mała, ciągle słaba. Tu mamy przykład kobiety o wielkiej wierze. Wielu się dotykało Jezusa, ale kobieta zrobiła to z wiarą i nastąpiło uzdrowienie.
Ta kobieta upokorzona przez prawo, upokorzona przez lekarzy, straciła wszystko. Słyszy o Jezusie, wierzy, dotyka się, wchodzi w relację z Jezusem i doświadcza uzdrowienia. Co więcej, staje się córką. Córką, bo jest nowe życie otrzymała, bo doświadcza wolności. Córka, bo ma relacje nowe z Bogiem, z innymi ludźmi. Ta upokarzająca historia, która toczyła się 12 lat, dzięki wierze prowadzi tę kobietę do wolności, do odzyskania godności, do odkrycia swego powołania. Staje się córką, córką Boga. Przepiękna historia. Niech ona nas poprowadzi przez modlitwę do odkrycia naszej wiary, naszej determinacji, naszej wolności, naszej godności, tego, że jesteśmy córkami i synami Boga. Amen.